Świetna robota, Miles. Trzymaj się, Fist. Jeśli więźniów przyciśnie, mogą napaść na ośrodek.
Nie musisz mi mówić. Dam ci znać, jeśli znowu coś się wydarzy.
Super. Dzięki, Miles. Yuri, przejrzałem plany Rhino. Atakuje ośrodki pomocy Oscorp.
Chyba wiem, który teraz zaatakuje. W pobliżu centrum w Harlemie może nastąpić trzęsienie ziemi lub gonitwa byków.
Brzmi jak Rhino. Już tam lecę.
Trzymasz się jakoś?
Padam, ale się trzymam.
Poradzimy sobie. Nie trać wiary.
Hej, MJ, co tam? Wszystko gra?
Wszystko okej. Przeczesuję archiwum Oscorp. Wiem, że to od czapy, ale pamiętasz, jak pojechaliśmy z Harrym na Staten Island?
Żeby znaleźć najlepszą pizzę w mieście? Jasne. 10-godzinna odyseja za spaloną grzanką z zimnym serem. Jak mógłbym zapomnieć?
Grzebanie w starych papierach przypomniało mi o tym dniu. Harry był taki podekscytowany podróżą promem. Wtedy wszystko było dużo prostsze.
To znowu... Wziąłbyś się za kogoś większego od siebie, Rhino!
Nie ma nikogo większego ode mnie, Pałuk.
A może wolałbyś spokojnie porozmawiać? Co to za praca zespołowa? Zawsze działałeś sam.
Cel uświęca środki, Pałuk! Życie to splot celów i środków.
A jaki cel uświęca te konkretne środki?
Wolność! Prawdziwa wolność! Koniec z kostiumem! Koniec z Rhino!
O, a tak lubię ten kostium! Wyróżnia się!
Ciesz się, Paul. Bez kostiumu nie będę ci sprawiał tylu kłopotów.
A co z naszymi inspirującymi potyczkami słownymi?
<laughs> Dowcipny jesteś, maleńki. Prawie mi szkoda, że będę musiał ci zgnieść tę małą nóżkę.
Uważaj, Rhino! Kłusownicy! Ej, Rhino! Wstawaj do walki i zniszcz mnie jak kapitalizm! Dobra, Rhino, pora to...
Żaden ośmiotonowy dzieciak nie wyręczy prawdziwego mężczyzny. Skończmy to!
O, Skorpion, lubię cię, ale wiesz, że nieładnie się wtrącać.
Co miałbyś zamiar zrobić, gdybym się nie pojawił? Błagać, by odpuścił?
Tak, Gargan, przejrzałeś mnie, taki miałem plan.
No, zachowujecie się jak stare małżeństwo.
Dawaj, baranie!
Proszę, zamknij się.
A, więc spiknęliście się z Octaviusem. Macie już nazwę? Straszliwa szóstka? Sześciu zwyrodnialców?
Szóstka, która zamordowała Spidermana i zrobiła tort z jego zwłok.
Gargan, proszę, ośmieszasz się.
Bierz go, idioto!
Wiesz go? Może byś tak pomógł, durna.
Panowie, spokojnie, mnie starczy dla wszystkich.
Rhino czeka, aż mu zdejmą kostium. A tobie, Skorpion, co obiecał Octavius?
Forsa. Gargan nie ma żadnych zasad. Walczy dla zysku.
Nieprawda. Spider-Manowi rozprułbym głowę za to. Pieniądze.
Gargan, co ty wyprawiasz? Jeśli przez ciebie na mnie wyjdzie Gargan, dowiesz się, jaki ból zadaje ten strój.
Spróbuj, Czerni. Może nawet sam cię z tego rozsłuchu wyciągnę. Kawałek.
Zaczynam się tu czuć trochę niepotrzebny. Wolicie to załatwić w cztery oczy?
Jak mogłeś tego nie przewidzieć?
Rozproszyło mnie twoje biadolenie. Ruszaj się, Gargan!
Uwolnij mnie z tego!
Bądź mężczyzną, Gargan! Sam się uwolnij.
Uziemiłem go, teraz mam szansę.
Wiesz, co zrobi Octavius, jeśli dowie się, że zawiodłeś?
Ja zawiodłem?
Tak, dziwolągu!
Może trochę czasu w odosobnieniu nauczy was dobrych manier.